Miałam ostatnio taką wymianę zdań ze swoją pełnoletnią córką i ta wymiana zdań zainspirowała mnie do pomyślenia o jednym wątku, którym dzisiaj chcę Wam opowiedzieć. Córka pełnoletnia na takim etapie studiowania, gdzie znajomi, imprezowanie najważniejsze, więc późne powroty do domu. Moja reklamacja dotyczyła tego, że za późno wraca, za często w mojej ocenie imprezuje. Wdałyśmy się w dyskusję. Moje dziecko mówi, no tak mamo, ale podaj mi argumenty racjonalne, dlaczego nie mogę. No i myślę sobie, okej, jakie bezpieczeństwo, no jakie jeszcze, nie? I na każdy argument, który próbowałam przedstawić, on mówiła, no ale przecież ja jestem bezpieczna, no ale przecież ja wracam tak, ale ja to, ale ja śmo. Stanęło na niczym w zasadzie, ale potem zaczęłam myśleć. Uświadomiłam sobie jedną rzecz, że owszem, argumentów racjonalnych, takich stricte racjonalnych nie mam, ale kurczę, mam argumenty emocjonalne. I zaczęłam zastanawiać się, na ile argumenty racjonalne są lepsze niż argumenty emocjonalne. Bo jeżeli ja tak czuję, że to jest nie okej, jeżeli ja tak czuję, że bezpiecznie będzie, jeżeli ona wróci, że ja tak czuję, że to jest w porządku, żeby częściej była w domu, żeby nocowała w domu, czy to się nie liczy? To było dla mnie nieoczywiste, bo uznałam, że okej, tak jak jest przestrzeń argumentów racjonalnych, całkiem dobrze też można uznać, że istnieje też przestrzeń argumentów emocjonalnych, bo coś czuję i że one też są okej. Pozdrowienia.